W każdym kolejnym sezonie kibice Major League Baseball z wypiekami na twarzy wypatrują nowych, potencjalnych gwiazd ligi. I tak w każdym kolejnym sezonie do ligi przychodzą właśnie tacy młodzi, gniewni zawodnicy, którzy chcą podbić świat. Dziś rzucimy okiem na młodego chłopaka, którego nazwisko elektryzuje właśnie cały ten baseballowy światek. Cześć, jestem Kamil z kanału Baseball i inne historie, a w dzisiejszym odcinku Jackson Holliday. Zapraszam. Wtrącę się teraz w swój własny film, bo nastąpił mały update, także gorąco zachęcam do wytrwania do końca tego filmu i na samym końcu pokażę to, co musiało się w końcu stać. Jeżeli w tym momencie zapaliła Ci się jakaś lampka, jakaś żarówka, to bardzo dobrze kombinujesz. Jeżeli nic Ci nie świta, to podpowiem. Matt Holliday. A jeżeli ciągle nic, no to trochę wstyd i musisz się, kolego, trochę podszkolić. Ale dobra, wytłumaczę. Matt Holliday to były fantastyczny zawodnik związany głównie z St. Louis Cardinals. Siedmiokrotnie występował w meczu Gwiazd Ligi, czterokrotnie wygrywał nagrodę Silver Slugger. Został też mistrzem Major League Baseball. I tak się ciekawie złożyło, że Matt Holliday ma dwóch synów. Starszy, 20-letni Jackson Holliday i młodszy, 17-letni Ethan Holliday. I nie wiem, czy uwierzycie, ale obaj jego synowie grają w baseball. Tym młodszym synem, Ethanem, nie będziemy się teraz zajmować, chociaż o nim też może być głośno. My dziś przyjrzymy się Jacksonowi Holliday, który właśnie zadebiutował w najlepszej lidze świata. No ale po kolei pierwsze, bardziej poważne kroki w baseballu Jackson stawiał w Stillwater High School w stanie Oklahoma, a po roku zaczął grać dla Oklahoma State University. Statystyki miał naprawdę świetne i te ofensywne, i te defensywne, został nawet wybrany najlepszym obrońcą. Jego ostatni rok w koledżu, czyli w roku 2022, był naprawdę wyjątkowy. W meczu przeciwko Union High School wybił 3 home runy, a w innym meczu wybił 2 home runy w ciągu jednego inningu. A generalnie sezon zakończył ze średnią odbijania 0,685. Kosmos. Pobił też rekord w ilości wybić piłki i strącił z tronu poprzedniego rekordzistę, czyli znanego nam wszystkim JT Realmuto. Nic więc dziwnego, że został on prospektem numer 1. I tak oto Jackson został wybrany w drafcie 2022 roku przez drużynę Baltimore Orioles. Za sam podpis Jackson zgarnął ponad chyba 8 milionów dolarów, co jest czymś no naprawdę niesamowitym. Zadebiutował 11 sierpnia w Rookie Level Florida Complex League Orioles. Później awansował do zespołu Delmarva Shorebirds. Ta drużyna grała w Single A Carolina League. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi z tymi dziwnymi nazwami, no bo co to MLB, to wiesz, a jakieś tam Carolina League i nic nie wiadomo o tym, no to zapraszam do obejrzenia odcinka, który nagrałem. Link powinien znaleźć się gdzieś tam na górze. Zapraszam. W każdym razie Jackson statystyki ciągle miał dobre, a w 2023 te statystyki się polepszyły. W ciągu 4 miesięcy Jackson awansował jeszcze dwukrotnie, najpierw do drużyny Aberdeen Ironbirds w lidze High a później do Bowie Baysox w lidze AA. No a jako że Jackson grał coraz lepiej i lepiej, no to przyszedł czas na kolejny awans, tym razem do zaplecza MLB, do AAA, do drużyny Norfolk Tides. I tam statystyki trochę mniej okazałe, no ale wiadomo, to już jest zaplecze Major League Baseball, tu już się gra naprawdę na poważnie. No ale oczywiście Jackson nie został ściągnięty po to, żeby tłuc się gdzieś po niższych ligach, tylko został zatrudniony po to, żeby zrobić karierę i furorę na najwyższym poziomie rozgrywkowym w najlepszej lidze świata, czyli Major League Baseball. I tu taka ciekawostka, Jackson w Baltimore Orioles będzie występować z numerem 7. Jego ojciec przez większą część kariery występował właśnie z tym numerem, więc można powiedzieć, że to no niejako naturalne jest, że Jackson również chciał grać w tym numerem. No to może nie jest jakaś tam super ciekawostka, ale ciekawe jest co innego. Numer 7 w drużynie Baltimore Orioles był może nie do końca zastrzeżony, ale powiedzmy, że był tak nieoficjalnie zastrzeżony. Ostatni raz z tym numerem występował Bill Ripken w roku 1988, a po śmierci Cala Ripkena seniora ten numer właśnie został tak nieoficjalnie zastrzeżony. I to nie było tak, że drużyna Baltimore Orioles zaproponowała Jacksonowi grę z tym właśnie numerem, tylko sam Jackson powiedział, że chciałby grać właśnie z tym numerem. A co na to rodzina Ripkenów? Była bardzo podekscytowana i to w tym pozytywnym sensie. No ale do rzeczy. Stało się. Czas na debiut w MLB. Wielki dzień, 10 kwietnia 2024 rok. Na boisku w meczu przeciwko Boston Red Sox wychodzi prospekt numer 1, Jackson Holliday. Oczy całego świata są zwrócone na tego młodzieńca, który w końcu przywdział barwy Baltimore Orioles. Historia dzieje się na naszych oczach. Już w drugim inningu Jackson miał okazję wykazać się. Spójrzcie zresztą.
Yoshida broken back, ground ball to second. Here's your first chance, Jackson Holliday, and you aced it. He wanted to improve turning double plays. He just turned a double play. His first bit of major league action and his first big league at bat will be in the.
Kurczę, zapomniałem powiedzieć najważniejszego. Wcześniej Jackson Holliday grał na pozycji shortstopa, teraz w drużynie Baltimore przynajmniej na razie gra na pozycji drugobazowego. W każdym razie widzicie piękny, płynny double play. Będą z niego ludzie. No ale przyszedł czas na odbijanie, wrzawa, szaleństwo, rodzina Jacksona Hollidaya na trybunach. Wszyscy trzymają kciuki, wszyscy są podekscytowani. No, zobaczcie zresztą.
Baseman number 7, Jackson Holliday.
There's a sizable Oriole contingent down by the first base dugout, which certainly swelled after the announcement this morning. As Dad Matt watching with his brother Ethan, sister Grayson, family and friends piled into Fenway.
Making his major league debut.
Cowser's on the run. Holliday strikes out. Cowser is safe at second. So Jackson Holliday goes down swinging.
No i także tak, małe <laughs> zderzenie z rzeczywistością. Ja ten materiał nagrywam w niedzielę i do tego momentu drużyna Baltimore Orioles rozegrała 3 mecze z Hollidayem w składzie.
I zróbmy może tak, że teraz puszczę mały materiał filmowy, taką małą kompilację wszystkich podejść do odbijania Jacksona Hollidaya.
In his first major league at-bat. There's a ground ball to the right side. It's fielded by Reyes, and Gonzalez will not have a play at first. Holliday's a very good runner. He bounces into a 4-6 fielder's choice. He's 0 for 2, but he will get to run. And the rookie Holliday is going to have his third big league at-bat to the right side. That's what you were asking for. It's an out, but it's an RBI. Jackson Holliday's first RBI of his big league career. Cuts the lead to 5-3, and he will return to the dugout.
Up to the plate.
He'll roll over on that one a bit. Casas will flip on and a foot race.
Ahead run is coming to the plate in the form of Jackson Holliday.
Cut on and foul tipped and got him.
Major League hit.
And a ground ball to third. It gets through the legs of Reyes. And Holliday is aboard to start the eighth inning.
And that puts the tying run aboard on a play that should have been made.
Base hit.
Runner at second goes, swung on and missed. He got him. He puts him away. He strikes out Holliday and strands.
Jackson Holliday making his home debut. Family with a front row seat. Here's a payoff. And Holliday strikes out into the mitts of Contreras on a foul tip for Jackson Holliday. Another strikeout for Holliday. Second time he's been put away.
No więc tak, można podsumować. 11 podejść do odbijania, 2 runy, 1 RBI, 0 odbić, 0 skradzonych baz. No zresztą jak spojrzycie w statystyki, to tych zer, kurczę się trochę, trochę ich jest. Czy na podstawie trzech meczów można wyciągać jakiekolwiek wnioski? No dobra, może poza jednym. MLB jest to MLB. Jest to kompletnie inny świat niż te niższe ligi i o tym Jackson na własnej skórze boleśnie się przekonał. Zresztą co sam zainteresowany sądzi o swoich pierwszych meczach w Major League Baseball? Ano powiedział, że miotacze w Major League Baseball rzucają trochę inaczej i to niestety widać i czuć. Niespodzianka. No i że potrzebuje jednak mimo wszystko trochę czasu, żeby w ogóle wdrożyć się w tą ligę. No, brzmi bardzo rozsądnie. Zresztą ludzie związani z Baltimore Orioles sami twierdzą, że ten chłopak, jak na swoje 20 lat, zachowuje się naprawdę bardzo dojrzale. No właśnie, 20 lat. Kurczę, to nie jest piłka nożna, że zawodnik w wieku 20 lat już powinien być wielką gwiazdą i w sumie to już zaczyna być tym starym, nie? W baseballu to jest <laughs> dopiero początek, tak naprawdę to jeszcze dzieciak. Spokojnie, jest czas. Pytanie brzmi, co z presją? Bo to jest tak, po pierwsze, sławny ojciec. No niestety, od tego on nigdy nie ucieknie, choćby nie wiem co robił, zawsze będzie porównywany do ojca. Czy odniesie takie sukcesy jak ojciec? Czy jednak okaże się mniej zdolny? Druga sprawa, Jackson był prospektem numer 1, a to wiąże się z naprawdę wielkimi oczekiwaniami. No, nie oszukujmy się, jedynkami byli tacy zawodnicy jak Jak Gerrit Cole, jak Alex Rodriguez, jak Bryce Harper. Oczywiście były też jedynki, które kariery nie zrobiły, no ale mimo wszystko jedynka to jedynka. Ty masz potencjał na tego najlepszego i tyle. No i numer 3, a w sumie to numer 7, <laughs> bo chodzi o ten nieszczęsny numer 7, który Jackson sam sobie wybrał. No, niestety ten młody chłopak sam na siebie narzucił presję. Oczywiście może okazać się tak, że Jackson był mistrzem tych niższych lig, a w MLB sobie nie poradzi. Wiecie, to jest tak samo jak z naszymi polskimi zawodnikami. Człowiek myśli, że są najlepsi, albo oni sami tak myślą, że są najlepsi, a później przyjeżdżają obcokrajowcy i się okazuje, że nie jest dobrze. Kończąc temat, jestem bardzo ciekawy, jak rozwinie się kariera tego zawodnika. Na pewno jest kogo obserwować i myślę, że mecze Baltimore Orioles będą niezwykle interesujące. Tym bardziej, że Jackson naprawdę pasuje do tej drużyny, drużyny, która ma w swoich szeregach młodych, bardzo zdolnych chłopaków. Cóż, mam nadzieję, że sobie poradzi. Mocno trzymam kciuki. Welcome to the Big League, Jackson. Teraz powinien się pożegnać, ale tak jak mówiłem, nastąpił mały update i drużyna Baltimore Orioles grała z Milwaukee Brewers. Kolejny mecz i pierwsze dwa podejścia, czyli podejście numer 12 i 13, z tego co dobrze pamiętam, Jacksona Hollidaya, to były, zgadnijcie co, strikeouty, ale wtedy przyszło podejście numer 14.
His prospect in baseball. And Holliday through the right side. There it is. The first of many. Jackson Holliday with his first major league hit. And it comes in a major moment.
There's the smiles. It was just a matter of time, folks. And the kid can breathe a little bit now. Boy, and a big knock, too. Runner on first, nobody out. You get it in the hole. Westburg goes first or third.
Dumny ojciec, dumna matka, dumny sąsiad i sąsiadka. Szaleństwo na trybunach, w końcu pierwszy hit za 14. podejściem Jacksona Hollidaya i mam nadzieję, że tak jak to mówili komentatorzy, jest to first of many. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do usłyszenia.